Oye el mundo y Beto, aquí el nuevo.
Mili moi, 4 luty, godzina 17:30, tyły domów handlowych, Wars Sawa Junior, Pasaż Wiecha, 17:30. Będzie ciekawie, będzie się działo. Zapraszam do spotkania.
La zumba buena te gusta, esa es la que te toca, esa es la que te coge, la que no te deja. La zumba buena se baila, ya sé que tú camela.
Cześć! Z okazji Międzynarodowego Dnia Walki z Rakiem chcieliśmy Was zaprosić wspólnie z Polskie Amazonki, Ruch Społeczny, Egurrola Dance Studio i ING Życie na Karnawał Zdrowia.
Cześć! Zapraszam na wspólny taniec, żeby pokazać, że mamy apetyt na życie. Ciao!
Przyłącz się, zatańcz razem z nami.
Do dbania o zdrowie zachęca ING Życie. Zapraszamy do skorzystania z bezpłatnych badań profilaktycznych. Do zobaczenia na naszej akcji.
A teraz pokażę Wam, co będziemy tańczyć. W piosence wykonamy kilka ruchów, za chwilkę je pokażę. Na pewno każdemu to pójdzie przyjemnie i łatwo. Będziemy się kręcić w kółko, w jedną stronę, w drugą stronę. Ręce pójdą do góry, dwa razy tupniemy. To jest cały refren. Na zwrotkę użyjemy nóg. Taki kroczek, na pewno większości z Was znany. Ręce 1, 1, 2, 1, 1, 2. Połączymy sobie z kolankiem. Od cała zwrotka. Jeszcze będzie taki jeden element, przerywnik, gdy będziemy sobie odstawiać i dostawiać nogę i zrobimy parę takich fal. To wszystko, co Was interesuje, wystarczy, że te elementy gdzieś Wam zostaną w głowie i cała choreografia będzie gotowa. Do zobaczenia.
La zumba c'est la, c'est la, c'est la, la zumba c'est la, c'est la, c'est la.